No cześć, dzień dobry wszystkim. Zapraszam na kolejny zdrapkowy odcinek. Dzisiaj miksa 89 zł. Powtórzymy sobie dwie nowości z zeszłego czwartku, czyli szybkie 50 i Paradiso. Do tego jeszcze sobie podrapiemy super siódemkę. Rajską kasę to już jest za 5 zł. Zobaczcie, co mi się udało kupić. Magię świąt. Do tutaj mojej kolektury przydomowej pozwozili jakieś zdrapki z okolic, więc może jakiś perełek będzie więcej. I oprócz tego jeszcze ekstra pensja, to w tych tańszych przedziałach cenowych. Jeszcze zadyszkę mam Big Cash z trójką, magnetyczne 5, też dawno u siebie nie widziałem. Mamy krzyżówkę, wcześniej wspomniane Paradiso, 21 numerek i najdroższą zdrapkę na dzisiaj. Oprócz tej krzyżówki, którą tu widzicie, jest super mega pensja, ona ma numerek czwarty, a ta krzyżówka numerek drugi. I sytuacja wygląda tak. Na pierwszej krzyżówce jeden utworzony wyraz, tak samo na drugiej, na trzeciej nie ma nic, na czwartej są dwa wyrazy, na piątej jest jeden wyraz. No, czyli standardowo nic się wcześniej nie udało utworzyć, więc jak coś to wydrapiemy razem. Zapraszam na odcinek. No to na pierwszy ogień szybki 50. W bonusie szukamy oczywiście kwoty, której nie ma. Także może tutaj na polu gry powtórzy się 3 razy taka sama kwota. No, 50 zł jak najbardziej realna, główna tak samo. Ale no niestety. No i druga. Od razu na początek, czyli super 7. Ale też niestety bezowocnie. Dobra, rozgrzewka zaliczona. Zobaczmy, co w kolejnych zdrapkach będzie się udało trafić. Przed nami właśnie rajska kasa. Także szukamy palmy bądź pliku. O, proszę bardzo, tyle co chciałem powiedzieć, że dawno tego symbolu nie widziałem. A tu taka niespodzianka. Także coś pomnożymy, co pod nim będzie. A właściwie przy nim. A jest to piątka, czyli mamy 10 zł. No dobra, także jakiś tam początek akceptowalny jest. Dobrze, przed nami I Love Big Cash. Zobaczmy, co tu słychać. Wygrywające liczby takie mamy, jak widzicie, i do znalezienia poniżej, ewentualnie symbole odpowiednie. A co mamy na początek? 45, dalej 14, 58, 39, 11. No to nic na razie nie ma. Monety, moi drodzy, dobra, już się odsłoniło. Monety nam dają dwukrotność przypisanej wygranej, tak jak widzicie tutaj na dole, o. Więc jak najbardziej dwie dyszki są. Znowu pomnożona wygrana. O, i cash, proszę bardzo, także jest 30. Wow, ale fajnie. Czy jeszcze coś dołożymy? Zatem <clears throat> 44, 57, 36, 52, 34. No, na razie nic się tu nie wyłania. 13, 31, 33. Nic więcej nie ma, ale 30 zł cieszy. I to bardzo. Kontrolna U. Także, patrzcie, już połówka jest odzyskana. A jeszcze sporo zdrapek. Mam nadzieję, że również dobrze trafionych. No to odkrywamy kolejną literę i mamy tutaj C. Czy C coś zmieni? O, owoc. Jest drugi wyraz, proszę bardzo. Tutaj mamy cech, ale brakuje literki H, żeby złożyć wyraz. Dobra, kolejna, przedostatnia to A. O, proszę. Już mi się zaczynają pięty pocić. Tu mamy to, tu to. Adrian, Karat. O. <clears throat> Dobra, tyle. Czy ostatecznie się uda coś trafić? H. Pięknie! No moi drodzy, krzyżówka w końcu wygrana. No nie potrafię w to uwierzyć. Kos mamy, tak, K, O, S, owoc, O, W, O, C i cech. C, E, C, H. Zgadza się. Nic więcej nie pominąłem, także już jest pozytywnie. A jeszcze mamy 4 w sumie krzyżówki. Na każdej może też być jakieś wyrazy mogą być. Zobaczymy. J. No to mamy tak, tutaj Celsjusz i tyle. Nie, jeszcze tu jest J. O. Dobra, teraz niżej. Tu mamy tu wyraz, jeszcze nie złożony. Tutaj też jeszcze nie. Dobra. Przedostatnia to O. I mamy tak, tu Drohobycz, azot. O, proszę bardzo, jest drugi wyraz. Tu mamy Drohobycz, tu mamy Noe. Tu jest por. No, także blisko, blisko kolejnej wygranej. Zobaczmy, co poniżej. Chrom. Tu mamy choinkę. Tu mamy to, tu mamy to. Ok, i ostatnia litera. To jest I. No i zobaczmy. Samica, tu mamy Niger. Gips, dobra, także tyle. A na dole mamy Mima, także to dopiero pierwszy wyraz. No i raczej się tutaj nic więcej nie zadzieje. Dobra, czyli druga i trzecia krzyżówka pusta, ale jeszcze tutaj możemy coś dołożyć. Także niech się dzieje. Y do dodrapania. I mamy tu i tu tylko. A tu na dole coś będzie z tą literą? Nie. Dobra, co tam dalej? Mamy M. Remigiusz, zima. O, moi drodzy, patrzcie, trzeci wyraz. No znakomicie, czyli mamy drugie 20 zł na tej krzyżówce. No jak odczarowywać to konkretnie, nie? Tu już nic więcej nie widzę. A na dole mamy Magdę, mamy Mit. O, tutaj tu kolejne M.
Tutaj mamy emu. O, tu, tu, tu. Dobra, ja sobie sprawdzę, czy na pewno wszystko jest dobrze. Mamy z, I, M, A. Tu jest baobab. B, A, O, B, A, B. I jeszcze P zostaje, nie? P, A, W. No zgadza się. Dobra, także ostatnia litera jest to J. Jest to J, którego tutaj nigdzie nie ma, a na dole mamy tylko w tym miejscu, ale to nic niestety nie daje. Także jak wszystko jest dobrze, no to mamy dwie wygrane po 20 zł, czyli krzyżówka przynosi 40. Dokładnie. Także zobaczcie, już mamy prawie że odzyskane. Nie, wszystko już odzyskane. Nie, prawie wszystko. Fajnie. <clears throat> No to elegancko. Przed nami magia świąt. Dawno niewidziana zdrapka. No ale pozwozili, bo jakiś nie wiadomo skąd to wzięli, to <laughs> drapiemy. 13, 18, 21, 14. O, mamy plik, także jakaś wygrana będzie. I zobaczmy co pod nią. No jest piąteczka, chyba kontrolne było jakie Q czy coś takiego. X, no, także się zgadza. Fajnie, dobry odcinek z wygranymi. Przed nami jeszcze, a jeszcze tu jest ekstra pensja, Paradiso, o, także jeszcze się może dzisiaj fajnie zadziać. 4, 3, 7, 1 i ostatnie tutaj punkty, no będzie to piątka. No niestety tutaj już się zdrapka wyłamała, ale zobaczcie, większość wygranych na razie. Dobrze, dobrze jest. 35, 14, 27 i 25. Jest tak 1, 4. No wszystko takie niskie. Oczywiście mamy duże, no albo boki. 33, 29, 23. O, jest 27, aż się zdziwiłem. I kolejna piątka do kompletu, kontrolne S się zgadzają. Dobra, chwilka zabawy jeszcze z Paradiso i przejdziemy do ostatniej zdrapki, czyli super mega pensji. No i zobaczmy, co tutaj ciekawego słychać. Mamy parasol i żółw. Także taki wstęp. Żółw jest, o, też bardzo ładnie. Tutaj jakiś parasol, żółw, nic takiego nie widzę. I na dole mamy jedną parasolkę. Dobra, żółwia nie było, tylko był jeden. Palma i ryba. I mamy tak, tutaj rybkę, tutaj palmę, tu kolejną rybę, palmę kolejną i tutaj jeszcze jedną rybkę. Fajnie.
Może teraz coś z tej strony. Wiadro i aparat. Także tak, aparat jest, wiadro mamy. I jeszcze coś na dole będzie. Aparat. O, super. Ośmiornica i piłka. Tutaj to. Tu nie ma nic i ośmiornica, a piłkę mamy tu. Tak, wszystko dobrze, nic nie pogubione. Chyba nie. Kapelusz i bluzka, teraz takie połączenie. Kapelusz, bluzka. Tu mamy nawet dwa. Tu, o, tu nawet trzy. Pięknie się zadziało. Tutaj dwie bluzki. O, jak ładnie poczyszczona plansza. Dobrze, dalej. Deska i fala. Także tak, tutaj mamy falę, tu mamy deskę, tutaj jeszcze jedna była u góry i na dole coś będzie, tak jest fala. I elegancko. <clears throat> Kotwica oraz łódź. Tutaj mamy łódź. Tu już nic więcej i jeszcze jest kotwica. O, na pewno wszystko. Nie, jeszcze tu mamy jedną. I tyle. Dobra. Płetwy i lody. No i zobaczmy, czy to coś zmieni. Tutaj lody dochodzą. Płetwy gdzieś były tak tutaj. Patrzę się na nie. Tutaj już nic więcej nie ma. I na dole płetwy, lody. Będzie coś? Nie. Dobra. Cztery symbole tylko zostają. Torba, serce. Tu, tu. Tu już nic, tu już nic i torba, serce nie ma. Także ostatnie dwa decydujące. Termometr i kostka. Termometr tu, tu nic, tutaj termometry dwa, ale nic nie dają. Kostka też nic nie da i tutaj nic nie mamy. Także Paradiso niestety puste, V, N, Y, a przed nami ostatnia zdrapka, czyli super mega pensja. No i niech się dzieje. Fajnie by było jeszcze coś trafić. To dopiero byłby elegancki odcinek. No to szukamy takich liczb. O, dobry znak. Nie zaczynamy od boka. 28, 10, 15, 46, 12, 13. No chociaż teraz ich jest sporo. Ale no wiecie. Tutaj nic. 24, 35, 7, 26, 29, 47, 49. No to zostaje jeszcze tylko dolna linia.
No i niestety bez powodzenia. Tutaj to ja nie mam szczęścia do tej zdrapki, ale jakoś mimo wszystko ją tam czasu do czasu skubnę. Dobrze, tyle. Zapraszam na podsumowanie, które wyszło bardzo pozytywnie. 5 wygranych zdrapek. Najbardziej godna uwagi jest krzyżówka, bo dała wygraną i to podwójną. 40 zł tutaj mamy. I Love Big Cash też niedłużny, bo przyniósł 30 zł, więc potroił swoją wartość. Tu mamy już 70, tutaj dyszka w rajskiej kasie, czyli jest 80 i po piątce w tych zdrapkach. Dzisiaj za piątkę się przynajmniej te zdrapki pospisywały i mamy 90, a wkład był jaki pamiętacie? 89, także patrzcie, złotówka na plusie, więc idealnie będzie na kolejny odcinek, czyli w czwartek, gdzie sobie podrapiemy nowości. Będzie to zdrapka za 30 zł, 2 miliony w cashu. I właśnie tak sobie myślę, że wezmę te trzy sztuki, akurat te 90 zł, które dzisiaj wpadło. No i będę mnożyć, mam nadzieję. Dobrze, dziękuję bardzo jeszcze raz za obecność. Trzymajcie kciuki za premierkę. Cześć!